Cześć Wam, z tej strony Łukasz. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić efekt glow na przykładzie prostej grafiki z flakonikiem perfum. Wyszło tak, że wszystko tu świeci. Ale wiecie, jak błyszczeć, to błyszczeć. Zaczniemy od umieszczenia butelki z perfumami na neonowym tle. Wydaje mi się, że różowy flakonik fajnie wygląda wśród tak mocno zabarwionych roślin. Powielam warstwę z flakonikiem i szukam trybu mieszania, który podkręci jego kontrast i kolorystykę. Grupuję warstwy i rysuję nad nimi niebieski neonowy shape. Kolor pobieram z tła. Klikam prawym klawiszem myszy na kształcie i wybieram Clipping Mask. Dzięki temu kolor niebieski widziany jest tylko w obszarze wcześniej stworzonej grupy z butelką. Szukam trybu mieszania, który będzie pasował do koloru różowego. Chcę zrobić przejście tonalne z koloru niebieskiego do różowego. Gdy już się zdecydujemy na efekt, to nadajemy warstwie maskę i za pomocą czarnego gradientu odkrywamy górną część flakonu. Teraz widzę, że przejście tonalne jest blade, więc powielam warstwę z butelką i znowu szukam trybu mieszania, który trochę ją nasyci. Zaczniemy od pierwszego efektu glow, który zastosuję na tekście umieszczonym na etykiecie produktu. W tym celu klikam prawym przyciskiem myszy na warstwie z tekstem i wybieram Blending Option. Pierwszej warstwie z tekstem nadam różowy glow, aby przyciemnić obszar wokół tekstu. Powielam warstwę za pomocą skrótu Command J i klikam dwukrotnie na napis efekt pod warstwą z tekstem. Uruchamiam po raz kolejny panel z opcją Outer Glow. Tym razem wybieram biały kolor. Jeżeli chcemy nadać fajny efekt glow obiektowi, to powinniśmy pobrać kolor właśnie z tego obiektu. Bawimy się głównie opcjami Opacity i Size. Tutaj nie ma reguły. Musimy sami wybrać odpowiedni zakres efektu. Warto sobie czasem oddalić kompozycję i sprawdzić, czy z daleka wygląda tak samo dobrze. Jak zwykle pilnujemy porządku na warstwach. Dodajemy trochę blasku za flakonem za pomocą gradientu. Ustawiamy tryb mieszania i transformujemy kształt za pomocą Command T. Warto zawsze zmienić takie kształty, aby nie były zbyt symetryczne.
Aby lepiej wtopić perfumy w tło, wybieram Blending Option i stosuję Inter Glow. Wybieram kolor naszej poświaty, którą nałożyliśmy przed chwilą. Dzięki temu będzie ona wpływała także na butelkę. Gdybyśmy wybrali kolor niebieski jako glow w tyle butelki, to i teraz lepiej wyglądałby kolor niebieski. Czyli chcąc lepiej wtopić obiekt w tło, zawsze pobieramy kolor pochodzący właśnie z tego tła i używamy go na krawędziach obiektu. Oczywiście nie zawsze musimy używać tak automatycznych opcji jak Inter Glow. Czasem wystarczy podmalowanie brushem. Natomiast tutaj taki równy glow z każdej strony spisze się idealnie. Kolejnym dobrym sposobem na glow jest tworzenie warstwy z jaskrawym neonowym kolorem umieszczonym powyżej warstwy, którą chcemy rozświetlić. Ja oczywiście szaleję z różem. Na tak powstałą warstwę nakładamy maskę i wypełniamy ją kolorem czarnym. Następnie bierzemy gradient albo pędzel i w niskim trybie krycia odsłaniamy za pomocą białego koloru miejsca, które chcemy rozświetlić. Oczywiście wszystko robimy z wyczuciem. Przesadzony efekt nie będzie wyglądał dobrze. Zawsze możemy zmienić krycie warstwy i zniwelować wpływ naszego szaleństwa. No dobra, przechodzimy dalej i dodajemy kolejny świecący element. Będzie to prosta ramka, która świeci na krawędziach. Rysujemy shape i w Blending Options nadajemy mu stroke. Zgadnijcie, w jakim kolorze. Przypilnujcie, aby w opcji Position miał ustawione Inside. Dzięki temu krawędzie ramki będą ostre, a nie jak w przypadku Outside zaokrąglone. Teraz musimy sprawić, aby czarny obszar przestał być widoczny. Niestety opcja Opacity tutaj się nie sprawdzi, gdyż nasza różowa ramka także zniknie. Na szczęście poniżej mamy suwak z opcją Fill, który ukryje zawartość warstwy, ale pozostawi efekty, więc nasza ramka będzie widoczna. Dodajemy outer glow ramce, czyli po zewnętrznej stronie będzie z niej emanował blask. I oczywiście znowu trudne wybory. To samo robimy po stronie wewnętrznej, tylko że w tym celu używamy inter glow. Obracam delikatnie ramkę i poprawiam proporcje wszystkich elementów. Będę chciał wyciąć kilka liści i umieścić je przed ramką. Ciach, ciach, ciach. Przenosimy warstwę na samą górę kompozycji i nanosimy na szybko poprawki magiczną różdżką. Wycięcia nie muszą być dokładne i tak je ukryję. Znowu używam magicznej różdżki. Tym razem klikam na tło i stosuję skrót Command I, odwracający zaznaczenie. Mam zaznaczony listek i przy pomocy gradientu pokrywam jego krawędzie przejściem tonalnym. To samo robimy z drugim liściem. Ciach.
Powielam warstwę z ramką za pomocą Command J. Usuwam efekty Inter i Outer Glow. Można to zrobić, klikając w oczko przy efekcie poniżej warstwy, na którą ten efekt jest nałożony. Zamieniam warstwę na Smart Object. W Blending Options zmieniam krycie, które będzie wyglądało jak cień. I na koniec dodaję Gaussian Blur. Nie może być zbyt duży, aby zupełnie nie rozmył nam cienia. Decyduję się jednak na inny kolor i wybieram nałożenie koloru na cień. Następnie zmieniam go na Smart Object, po to, żeby tryby mieszania na niego wpływały. Teraz jest znacznie lepiej. Dokładnie to samo robię z flakonikiem perfum. Chciałbym, aby nasza butelka była transparentna w miejscu, gdzie nie ma perfum. Na pierwszą warstwę z butelką nakładam maskę i maluję po białych miejscach pędzlem. Teraz, gdy już wszystko mam gotowe, mogę sobie jeszcze dopieszczać szczegóły. Na koniec zawsze warto lepiej wszystko zgrać ze sobą. Między innymi dodaję warstwy dopasowania. Krzywe i poziomy uszlachetnią trochę tą neonową grafikę. Wyszło bardzo różowo, ale udało nam się kilka razy nadać na obrazku efekt glow. Swoją drogą dowiedziałem się od znajomej, że kolor różowy kiedyś oznaczał siłę i był przypisywany mężczyznom. Dopiero z biegiem czasu uznano go za mało poważny i niemęski. Nie mówcie, że nie wiedzieliście. To wszystko na dziś. Dajcie suba i łapkę w górę, jeśli lubicie kolor różowy. No jak nie lubicie, to też dajcie. Trzymajcie się, cześć!